Dobry wieczór Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Jestem pod wrażeniem wywiadu z panem profesorem Piotrem Kuną z Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, który przestrzega dla portalu rynekzdrowia.pl. Należy raz na zawsze skończyć z wypisywaniem antybiotyków przez telefon. Chciałbym podzielić się moimi refleksjami po przeczytaniu tego wywiadu lekarza rodzinnego pracującego na prowincji szwedzkiej. Pozwólcie Państwo, że najpierw zacytuję słowa pana profesora Kuny, który podkreślił, że wielu lekarzy POZ boi się zajmować pacjentami z COVID-19. Jego zdaniem NFZ powinien zalecić pewne standardy postępowania z chorymi leczonymi w domu. Pierwsza rzecz, którą należy zrobić, to jasno powiedzieć lekarzom rodzinnym, co mają robić z pacjentami chorymi na COVID-19. Dzisiaj z tego, co obserwuję, wiodącym leczeniem jest podawanie antybiotyków bez zbadania pacjenta. Infekcji wirusowych nie leczymy antybiotykami. Wiadomo, że jeżeli ktoś ma wiele innych chorób, często notuje infekcje, to być może czasami antybiotyk w terapii także jest potrzebny. Na Boga, nie powinien on być jednak normą. Co do zasady zakażonymi wirusami nie leczy się antybiotykami. A już na pewno należy raz na zawsze skończyć z wypisywaniem antybiotyków przez telefon bez badania pacjenta, wskazał ekspert, czyli pan profesor Piotr Kuna, który rozmawiał ostatnio z szefem POZ-u w szpitalu klinicznym, w którym pracuje, ile jest zgonów COVID. Powiedział, że nie ma takich zgonów, ale pacjenci giną przedwcześnie z powodu utrudnień i opóźnień w leczeniu chorób serca i innych chorób przewlekłych. Ten problem jest ciągle obecny. To nie tylko zgony COVID, ale także opieka nad chorymi, którzy cierpią z powodu innych chorób. Wystarczy ich zbadać wtedy, kiedy tego potrzebują. To prosta, banalna rzecz. Aż się wierzyć nie chce, że wystarczy robić to, co robiliśmy przed erą COVID i mieć znacznie lepsze rezultaty leczenia niż obserwowane w skali ogólnopolskiej, wskazał profesor Piotr Kuna. Jak my to robimy w Szwecji? Przez cały czas trwania pandemii koronawirusa wszystkie przychodnie w Szwecji były otwarte w normalnych godzinach, a więc między 8:00 a 17:00. Po tych godzinach działały centrale dyżurowe, w których pracują również lekarze rodzinni. Oczywiście w weekendy, niedziele i święta również w centralach dyżurowych przyjmują lekarze rodzinni czy allmänläkare, tak jak my się w Szwecji nazywamy, czyli w dosłownym tłumaczeniu lekarze ogólni. Ale mniejsza o tytuły. W każdej przychodni szwedzkiej jest natomiast część wydzielona dla pacjentów z objawami infekcji, do której pacjenci wchodzą osobnym wejściem, a personel przychodni zabezpiecza się specjalnie do kontaktu z chorymi. W lutym będzie 2 lata dokładnie, jak w Szwecji notowaliśmy pierwsze przypadki pacjentów z COVID-19 i muszę powiedzieć, że przez cały czas pandemii koronawirusa przychodnie pracowały normalnie, może poza wyjątkiem, że w każdej przychodni mamy wydzieloną część do przyjmowania pacjentów z podejrzeniem infekcji generalnie czy infekcji górnych dróg oddechowych, co może wskazywać na koronawirusa albo infekcji przewodu pokarmowego. I tacy pacjenci przychodzą do przychodni, wchodzą osobnym wejściem, a personel, który się nimi zajmuje, w tym lekarze, pielęgniarki, podpielęgniarki, do takich pacjentów ubieramy się specjalnie w maski, wiziry po szwedzku, czyli przyłbice po polsku, fartuchy, rękawiczki i dochowujemy staranności, żeby się nie zarazić. 2 lata temu to była dla nas nowość, teraz to jest rutyna. Oczywiście wzrosła ilość wideokonsultacji, ale wszyscy pacjenci, którzy chcą albo potrzebują normalnych wizyt, przychodzą do nas na normalne konsultacje. Powiem szczerze, że kiedy słyszałem o tym, że polski POZ ma jakieś specjalne rutyny przy okazji pandemii koronawirusa, to trochę mnie to dziwiło, ponieważ jako doświadczony lekarz mam świadomość i doświadczenie właśnie, że część pacjentów, których znamy z banalnymi sprawami, można rzeczywiście załatwić i przez telefon, czy przez wideokonsultację, ale w większości nasza praca, praca lekarzy, czy praca personelu medycznego, profesjonalistów medycznych polega na kontakcie człowieka z człowiekiem, w tym wypadku lekarza z pacjentem. I nawet najbardziej doświadczeni lekarze nie są w stanie stawiać trafnych diagnoz czy przepisywać optymalnych terapii przez telefon, nawet przy użyciu wideokonsultacji, która oczywiście jest wielką zdobyczą współczesnej medycyny i sam jestem fanem telemedycyny. Wracając do kwestii antybiotykoterapii w przypadku chorób wirusowych, to Szwecja należy do krajów, który prowadzi bardzo restrykcyjną politykę lekową, w tym jeśli chodzi o antybiotyki. W każdym gabinecie lekarskim w Szwecji mamy taką broszurkę wydaną przez Stramę, a dotyczącą terapii antybiotykami najpowszechniejszych infekcji, które spotykamy w naszych przychodniach czy w naszych szpitalach. Strama to akronim od nazwy organizacji, która w Szwecji działa od 1995 roku, a więc już jakiś czas. Nazwa tej organizacji Strategigruppen för rationell Antibiotikaanvändning och minskad Antibiotikaresistens. Szwedzki jest okropnym językiem, ale myślę, że można w tej nazwie tej organizacji znaleźć kluczowe słowa. Strategiczna grupa dla racjonalnej antybiotykoterapii, a właściwie w dosłownym tłumaczeniu do racjonalnego używania antybiotyków i minskad antibiotika resistance, czyli zmniejszenia antybiotykooporności. Dlaczego jest to takie ważne? Otóż dlatego, że jeśli nadużywamy antybiotyków, jeżeli leczymy antybiotykami nawet choroby, które nie są wywołane przez bakterie, czyli na przykład choroby wirusowe, to wtedy bakterie to takie sprytne mikroorganizmy, które uodparniają się na te antybiotyki i po prostu antybiotyki przestają działać. I w niektórych sytuacjach pacjentów chorych na poważne infekcje bakteryjne żadne z dostępnych antybiotyków na świecie już nie działają. Dlatego nie można traktować antybiotyku jako po prostu leku, który lekarz przepisuje lekką ręką, nawet gdy nie jest pewny, że to jest infekcja bakteryjna. WHO uważa oporność bakterii na antybiotyki za jedno z najpoważniejszych zagrożeń dla zdrowia publicznego o wymiarze globalnym. Nie jest to tylko problem Szwecji, czy Polski, czy innych krajów, na przykład trzeciego świata. Nie, to jest globalny problem i my, działając lokalnie, tak jak ja na prowincji szwedzkiej, muszę myśleć globalnie i do tego zachęcam również polskich kolegów, żeby częściej zastanawiali się nad przepisywaniem antybiotyków. Z niewiadomych przyczyn statystyczny Polak zażywa 2 razy więcej antybiotyków niż statystyczny Szwed. A przecież różnice w panoramie chorób między naszymi krajami, które są w tej samej w sumie strefie klimatycznej, w tej samej Europie, nie są aż takie, żeby uzasadniały takie różnice w terapii.
Ja żyję na prowincji szwedzkiej, a Szwecja to jest prowincja Europy. Polska jest przynajmniej w geograficznym sercu Europy i my, Polacy, powinniśmy mieć ambicje, żeby się absolutnie starać, żeby być najlepszymi w każdej dziedzinie, również w terapii antybiotykami. Wracając do tej broszurki, to tutaj jest kilka najczęściej występujących infekcji, które leczymy antybiotykami. W Szwecji zaczynamy od prostych antybiotyków, nie najnowszej generacji, bo to absolutnie nie ma sensu. Na przykład zapalenie ucha środkowego, jak można w czasie wideokonsultacji przez wideo zajrzeć do ucha pacjenta czy dziecka, żeby stwierdzić, czy ma zapalenie ucha środkowego, czy nie. No jest to niemożliwe. Zapalenie zatok to też wymaga jednak badania klinicznego, zrobienia CRP, czyli takiej łatwego badania laboratoryjnego z kropli krwi z palca, który nam mówi, czy pacjent ma infekcję bakteryjną, czy tylko wirusowe. Pharyngotonsillit, czyli popularna angina, też są do tego specjalne patyczki do wymazów, gdzie możemy stwierdzić, czy mamy te streptokoki A, czy też to jest tylko wirusowa infekcja i mamy ból gardła dokładnie taki sam jak w bakteryjnej infekcji, która wymaga antybiotyku oczywiście. Acute bronchitis pneumonii, czyli zapalenie oskrzeli i zapalenie płuc. Jak można przez telefon czy przez wideokonsultację, nawet przy tak zaawansowanych technologiach, osłuchać płuca pacjenta, czy też zrobić zdjęcie rentgenowskie, czy też wykonać badania laboratoryjne. Jest to po prostu niemożliwe. Zapalenie dróg moczowych, kolejny przykład infekcji często spotykanej, gdzie wystarczą proste antybiotyki, jeśli rzeczywiście już badanie moczu czy badanie krwi wykaże, że ktoś ma taką infekcję. Jeśli chodzi o impetigo, erysipelas czy inne infekcje skórne, czyli róża, liszajec zakaźny, częste, owszem, można w czasie wideokonsultacji popatrzeć na skórę i tutaj może jest łatwiej ocenić, czy mamy do czynienia z infekcją bakteryjną, którą należy leczyć antybiotykiem, czy nie, czy też w przypadku częstych stosunkowo ran, które zadają nam nasi milusińscy koty czy psy, co w Szwecji się bardzo często zdarza i oczywiście ci pacjenci biegną od razu do allmänläkare, pokazują te rany, które czasami są rzeczywiście groźne i wymagają i profilaktycznego stosowania antybiotyków, albo wręcz antybiotykoterapii. I w końcu erythema migrans, czyli słynna borelia, no to akurat na wideokonsultacji można bez problemu rozpoznać, więc nie jest to błędem sztuki przepisania antybiotyku w takiej sytuacji, ponieważ akurat borelia skórna jest bardzo, bardzo typowa, ale to jest raczej wyjątek, który potwierdza regułę, że przez telefon czy przez wideokonsultację dobry lekarz myślący globalnie, działający lokalnie, nie przepisuje pacjentom antybiotyku. Oczywiście nie leczymy antybiotykiem gorączki u dzieci czy u dorosłych. Najczęściej gorączka oczywiście jest objawem infekcji, ale w pierwszym rzędzie wirusowej. W związku z tym gorączkę najlepiej leczyć takimi lekami jak paracetamol czy ibuprofen, albo jednym i drugim, jeśli gorączka jest wysoka i nie spada po zażyciu samego paracetamolu czy samego ibuprofenu, to wtedy można skombinować obydwa leki. Tak często robi się u małych dzieci, które mają dużą, wysoką gorączkę i żeby uniknąć drgawek gorączkowych, to podajemy wtedy w Szwecji czy w postaci czopków, czy zawiesin obydwa te leki i dzielne szwedzkie mamy radzą sobie z tym problemem znakomicie, ewentualnie konsultując swoje dzieci z pielęgniarkami szwedzkimi, które udzielają porad i przez pierwsze dni gorączki, jeśli nie ma jakichś alarmujących objawów, wizyta u lekarza jest zbyteczna, a antybiotyk to jest wręcz niepotrzebny, bo to jest z całą pewnością infekcja wirusowa. Jeśli chodzi z kolei o wspomniane wideokonsultacje, które takim przebojem weszły do współczesnej medycyny, to oczywiście ja jestem, mimo że jestem lekarzem pracującym na prowincji, to ja jestem bardzo otwarty na wszelkie nowości i uważam, że to jest bardzo duża zmiana na plus, jeśli chodzi o technologię i Sam stosuję w publicznej służbie zdrowia, korzystając z platformy Visiby, konsultuję niektóre przypadki, ponieważ oczywiście pacjentów, których znam z problemami psychicznymi na przykład, to czy pacjentów, których znam, mam w kartotekach komputerowych wszystkie dane o pacjentach i odnowienie recept dla tych pacjentów, czy przez telefon, czy w ramach wideokonsultacji. Oczywiście jest proste, łatwe i przyjemne i absolutnie nie musimy fatygować pacjenta wtedy do przychodni i to jest jak najbardziej postęp i należy z tego korzystać. Zresztą muszę się pochwalić, że prowincjonalna Szwecja jest, jeśli chodzi o telemedycynę, absolutnie pionierem na świecie. Platforma, która się nazywa Kry, czyli zdrów po szwedzku, zdrowy, jest największą platformą do telemedycyny w Europie i używając tej platformy lekarze w Szwecji, Norwegii, Francji, Niemczech i Wielkiej Brytanii udzielają milionów porad rocznie. Pierwszych pacjentów za pomocą tej platformy lekarz skonsultował w marcu 2015 roku, a więc w marcu 2022 roku będzie już 7 lat, a więc całkiem, całkiem długi staż mamy i doświadczenie w telemedycynie. W Szwecji to jest największy prywatny aktor w telemedycynie, Kry, potem idzie Min Doktor i kilku mniejszych graczy. W publicznej służbie zdrowia w Szwecji używamy platformy Visiby, która jest zresztą bardzo dobra i pomocna. Lekarzy pracujących w Kry, czy też w publicznej służbie zdrowia i używających wideokonsultacji stosują zasady restrykcyjne, jeśli chodzi właśnie o używanie antybiotyków, leków narkotycznych i uzależniających. A więc korzystając z wideokonsultacji, my lekarze musimy mieć świadomość, że wizyty tradycyjnej konsultacji fizycznej w niektórych przypadkach nie unikniemy i dla dobra pacjenta lepiej jest otworzyć drzwi przychodni szeroko i zapraszać wszystkich pacjentów do siebie, tych, którzy oczywiście potrzebują, używając szwedzkiego Hjärtligt välkomna. Serdecznie witamy wszystkich w naszych przychodniach.
A jeśli chodzi o stosowanie antybiotyków, to my lekarze musimy przestrzegać pewnych zasad i badać pacjentów i stosować antybiotyki tylko w uzasadnionych przypadkach. Natomiast pacjenci myślę, że powinni przestać wierzyć w magiczną moc antybiotyków, chociaż jest to rzeczywiście jeden z największych wynalazków ludzkości i współczesnej medycyny. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.